Przystępujemy teraz do podjęcia uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2022-2027. Bardzo proszę pana skarbnika o przedstawienie uchwały.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2027 wynika po pierwsze ze zmian w budżecie, jakie Państwo przed chwilą podjęliście i po prostu korekt, czy też zmian w planie przedsięwzięć, które znajdują się w tej wieloletniej prognozie finansowej. Te przedsięwzięcia to też bardzo istotne. Nie mówiłem o nich przy zmianach w budżecie, ale tutaj teraz powiem przy zmianach w wieloletniej prognozie finansowej, a mianowicie w wyniku niewykorzystania środków i niewykonania tego planu, jaki był przyjęty w 2021 roku, zarząd wnosi o przesunięcie środków na przebudowę drogi powiatowej Przedecz-Dziwie Nowa Wieś Wielka. I tutaj to przesunięcie jest no, do kwoty w przypadku Przedcza 5 072 196 zł i 5 groszy. Przypomnę, to są zadania dofinansowywane i z gmin, i z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. I drugie zadanie dotyczące przebudowy drogi powiatowej od skrzyżowania z drogą krajową numer 92 w kierunku miejscowości Rdutów. I tutaj jest to zwiększenie limitu wydatków na ten rok do kwoty 2 707 272 zł i 41 groszy. To jest jak gdyby pierwsza grupa tych przedsięwzięć dofinansowywanych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Następnie w związku z wyrażeniem zgody na dołożenie środków na zakup piasku i soli też zwiększa się limit wydatków na 2022 rok do 313 tysięcy, czyli łącznie, jak już powiedziałem wcześniej, na zakup piasku i soli byśmy mieli zabezpieczone w budżecie 390 tysięcy złotych. Następnie mamy te projekty unijne realizowane w szkołach i tutaj Też w związku z tym, że znajdują się one w wieloletniej prognozie finansowej, to też odpowiednio przesuwamy środki na 2022 rok, czyli dotyczy to ekonomik za granicą, międzynarodowe praktyki zawodowe w ramach programu Erasmus w Zespole Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych w Kole i w ramach przedsięwzięć projekt pod nazwą Kole Wiedzy i Kompetencji realizowany w Zespole Szkół w Kłodawie, w Liceum Ogólnokształcącym, w Zespole Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych w Kole i w Starostwie Powiatowym oraz w Zespole Opiekuńczo-Edukacyjno-Wychowawczym. Też te środki są przesuwane na bieżący rok. I dodatkowe zmiany, które zostały w międzyczasie już po przesłaniu projektu jeszcze zrealizowane i przeanalizowane, a mianowicie dodajemy jeszcze staż zawodowy w Kościelcu i ze szkoły na rynek pracy, wsparcie uczniów też w tym zespole szkół. I tak wyglądają, panie przewodniczący, propozycje zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Czy są może jakieś pytania do pana skarbnika? Dziękuję. Bardzo proszę o odczytanie opinii Komisji Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2022-2027. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Przystępujemy do głosowania w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2022-2027. Bardzo proszę, pan Waldemar Banasiak.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Marek Banaszewski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tomasz Barański.
Panie Przewodniczący, Tomek prosił mnie o przekazanie informacji, że ma problemy z internetem i już się rozłączył.
Dobrze. Dziękuję. Pan Sylwester Chęciński.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Ryszard Kasiorek.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Mariusz Kozajda.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Robert Kropidłowski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Łukasz Królasik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Rafał Ławniczak.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Czesław Marek.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Ewa Ochędalska.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Radomir Piorun.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Jarosław Sobański.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Lech Suliwer.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Zbigniew Szarecki.
Jestem za.
Dziękuję. Marek Świątek. Jestem za. Pan Henryk Tomczak.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Marek Tomicki.
Mam takie propozycje i zapytania, może z pół godziny niech te panie.
Dziękuję. Pani Alicja Wapińska.
Jestem za.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie 18 głosami za.